Cześć, siemaneczko, z tej strony Dawid zero dziewięć Minecraft cię wita, to kolejny odcinek z FIFA Mobile, tak. Dzisiaj padają chyba dwa, paną, na, nie chyba, tylko na pewno dwa filmy z FIFA Mobile. Na jutro mam zaplanowane coś innego, jutro mam zaplanowane P U B G Mobile, jeden odcinek, nie, chyba nie, nie, sorry, jaki P U B G Mobile? Co ja gadam? No, nie, nie P U B G Mobile, tylko mm, o, pięć, uuu, diamenty dzisiaj. Ehm, czekajcie, bo coś miałem. Nie, P U B G Mobile nie, tylko mamy, mam zaplanowane na jutro, mam zaplanowane na pewno Bedwars FIFA Mobile, FUT Drafta. Dzisiaj wpadnie, dzisiaj też padnie o szesnastej, więc oglądajcie, bo dzisiaj też pada pierwszy odcinek z FUT Drafta. Dobra, i na tego kolesia, mm, co mi pi- się pytał, yy, czy może, jak się nazywa ta liga, tu masz zwy zwycięstwo, więc yy, zwycięstwo, więc możesz wbijać i możesz ze mną klikać sobie yy, ze mną yy, w, te, w gierkę. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, chyba mogę przychodzić, możemy przychodzić do już odcinka. Nie, jeszcze nie, bo poczekaj sobie. Jeszcze możemy. W następnym roku będę chciał zacząć robić live. No, to będzie tych live'ów, bo za dużo też nie chcę. O, słuchajcie, free. No, chcę w końcu mm, dostać tą free, freezing player. Może będzie w końcu, może. Będzie base items. Wiedziałem, tylko base items. Dobra. Przechodzimy już na pewno teraz do odcinka. Mm, bo wczoraj przyszedłem skład tutorial poza odcinkiem i zacząłem już grać w tutaj w Premium League. On się miło widzę. W Premium League zacząłem grać.
Nie wiem, czy mam będziemy schodzić. Arsenalem chcę wygrać na razie. Na razie Arsenalem. Potem może i potem Manchester United i tak dalej, i tak dalej. Cztery na nie wiem dlaczego pięć jest. Niektórzy się nadal robić pięć. cztery tylko na siebie, może jakoś pięć, to nie wiem, nie sprawdzałem. Na razie tylko jeden, jeden win zrobiłem. Chciałem, chciałem wypróbować i wygrać. I ja mam koszulki tego Liverpoolu chyba. Ja mam koszulki Liverpoolu, ale mi się jedną że będę zapamiętam. Nie wiem, gdzie wszystkie trzy, no to wszystkie, wszystkie omówione jeszcze. Możemy liczyć, ale mają złe ustawienia, kurde. Możemy lepszyć. Dobra, lecimy. Dobra. No. Jezu, już? Panowie. No ich trzeba tutaj yy, ustawić trochę. <laughs> No ich trzeba ustawić trochę. Dobra, teraz defensywnie. Już trzeba ustawić. No, trzeba defensywnie teraz ustawić, bo... Mm, dobra, czekajcie. Dlaczego? Bo na razie nie grałem na ataku, zobaczymy. Hmm, czy coś nam będzie przeszkadzać. Hmm, w tym, że ich chyba są ono bardziej jest cofnięta e, w, w, do przodu. Albo, może nie. Dawaj, graj tu! Graj tu! Chłopie, tu się... No, no pięknie, dobrze. Akcję trzeba w końcu jakąś wyprowadzić. Na jeden z jeden, żeby było.
Potem dwa jeden, trzy jeden, cztery jeden i osiem jeden. No, czarno-biały. Panie, czarno-biały. Jezu! Co się dzieje? No, uciekamy, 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 uciekamy. Pyk. Aj, nie zauważyłem, że przekroczyłem. Ej, nigi. Nie, nie róbcie mi filmu. I myślę, że wam się takie odcinki spodobają. Pierwszy raz, więcej się nie powtórzę. Na serio, idealnie. Rozpocząłem. No, teraz my go rozpoczynamy. Tu i tu będę. A zielony tak będę grał. Dobra, nasze, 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 nasze. Sorry, nie wiem dlaczego ścinki takie są. Jak swoje. No i to bardzo, bardzo, da, za dużo te ścinki. Na serio, ej, ścinki mi przeszkadzają dużo. Ej, ścina, ej, ścina mi grę, chłopie. I co jest tą dzisiaj grą? Na serio i dwa zero, ja... Balans mi się robić, no. Będę znowu, bo to teraz... No ej, co jest? Nawet nie kliknąłem tam. No na serio, chłopi. I garnij się, gro. Więcej, jak będzie dalej mi tak ścinać, to na, więcej nie nagram. To więcej FIFA Mobile nie zobaczycie na tym kanale. Bo dzisiaj jest jakiś dzień i wzięło... Wziął go na... Po prostu... Na... Nie, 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 to, to, teraz to była gol chyba moja wina. No, to była moja wina. Za późno wyskoczyłem. Ja jestem przecież ustawiony jestem na atak, ja... Dobra, panowie, śmiało, śmiało, śmiało. No proszę cię teraz... Nie teraz! Na serio? I co za gra głupia? Zepsuła mi bramkę!
No, no kurde, nie, to jest jeden mecz. Nie wiem. Nie wiem jak dziecko, ale to, co ta dzisiaj gra docho- robi mi. O, to przychodzi ludzkie przeobrożenie, więc to by było na tyle. Do, do zobaczenia. No, no za krótko. Ale myślę, że zaraz coś dogram. Yy, zaraz coś dogram i będziecie mieli więcej. Więc zaraz widzimy się. Jak widzicie, jestem teraz już na moim kanale. To, co robicie pod filmami, teraz jest dużo. Yy, sześć godzin i dwanaście minut temu filmu ranking według weszedł ten film. Według wyświetleń jest jako drugi na dziesięć. Wyświetlenia cztery ma. No, średni czas oglądania dwadzieścia dziewięć sekund tylko. Yy, dobra, ale to nie o tym, tylko yy, chcę was zachęcić po prostu do subskrypcji. Bo czekajcie, gdzie to jest? Jest. Czas ogl- oglądania przez subskrybentów to tylko siedemdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent, a widzowie bez subskrypcji dwadzieścia i pół procent. Więc te osoby, które tu są z dwadzieścia i pół procent, zasubskrybują teraz kanał właśnie i będzie, będzie wszystko git. Spokojnie. Najpopularniejszym drugi jest filmik. Drugi odcinek z FIFA e, Mobile, już wam pokażę. osiem wyświetleń, dwa, dwie łapki w górę tylko. Piąty odcinek, też dwie, dwie wyświetlenia i... A vlog to tu masa. Masa wyświetleń trzydzieści jeden. trzydzieści jeden wyświetleń, a nie, nie chcę, nie chciałem tego. Dobra. O, w czasie rzeczywistym ostatnio opublikowałem kolejny odcinek z FIFA, bo nie wiedziałem który, bo już um, już jestem po prostu, <laughs> już nie wiem, nie, pamię-, nie, nie wiem, które odcinki są. No i tutaj panie, jak mu jest, panie Fla, podłoga Jakub, tak możesz, tylko mm, tylko mm, pisz sobie liga zwycięstwo, więc żeby nie było, to ci mówię. Serwer Minecraft będzie założony, będzie nowa, nowe, będzie wszystko nowe, będzie śmigało wszystko nowe, więc y, możecie pod tym filmem pisać już komentarze. Ja was będę dodawał do mm, list, do Jak do, do listy, żeby mo- mogliście wejść, tak jak było na tym filmie, tak to będzie, będziecie mus- mogli wejść na ten, na tym, na tamtym serwerze, będziecie mogli też wejść na tym. Więc myślę, że yy, więc myślę, że będzie bardzo dobrze. Tutaj tylko mm, za mało subskrypcji, bo sto trzynaście, ja chcę, myślę, że dobijemy do waka- chcę dobić do wakacji, moim celem na przyszłość i do wakacji. Celem na razie jest... Mm, albo nie, zróbmy to tak. Udostępnijcie to swoim, ko- w swoim rodzinie, wszystkim, którym znacie, bo na dwieście subskrypcji będzie odpalę serwer. Odpalę serwer, na którym będziecie mogli grać, mogli, będziecie mogli sobie robić co chcecie, na dwieście subskrypcji. Na trzysta ty-, ty-, osób na tym kanale e, będziemy, będziecie, będzie po prostu rozpocznę robić live'y. E, na pier-, na pewno na pierwszych live'ach będziemy zbierać na fajne rzeczy. Duża suma, ale będziemy zbierać, bo to będzie cel na nowy sprzęt do nagrywania filmów na ty, bo już nie będzie z telefonu, tylko będzie z komputera wtedy. Na lepszą jakość live'ów, na wszystko, na wszystko inne będzie, żeby było lepsza jakość. Myślę, że taki sposób wam się spodoba i myślę, że w przyszłości dobijemy tysiąc, potem sto tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, na jak bijecie trzysta subskrypcji, to na live'ach będziecie mogli, będzie można zdobywać moderatorów u mnie, albo nie, nie wiem od ilu nawet jest moder-, ile ci można dawać moderatorów, a jak od tyle ile mam, wystarczy moderatorów, mo-, wystarczy, żeby dodać moderatora, to ten, będą nieraz przedłużane live'y, ale będę i tak na nich siedział tylko trzy godziny, będę siedział sobie trzy godzinki, bo będziemy przedłużać trzy godziny, trzy godziny, nie, będziemy przedłużać, przedłużać godzinę. Zawsze będę chciał, żebyście tylko przedłużyli do trzech godzin, bo więcej nie będę na pewno siedział. A jak tak, to gdzieś indziej, kiedyś indziej będzie dwudziestoczterogodzinny live, więc to jest plan na przyszłość.
Moim planem też jest na przyszłość zacząć nagrywać vlogi takie, na przykład inne, na przykład wypady, wypady na miasto z przyjaciółmi albo z kimś na rower na przykład, albo na boisko pogra-, pograć piłkę. Yy, myślę, że to się kiedyś uda. Yy, myślę, że myślę, że takie kiedyś vlogi będą wpadać z życia mojego prywatnego na ten kanał. Ale dzisiaj jest dzisiaj, mam, dzisiaj jest trzydziesty, trzydziesty albo trzydziesty albo trzydziesty pierwszy, nie wiem, już straciłem rachubę, wiem, że mogę coś sprawdzić, ale nie chcę, bo nagrywam i tak to dwudziestego dziewiątego i nie wiem, nie, nie wiem, nie powiem wam na kiedy, bo filmy, ale to dzisiaj mamy dwudziestego ósmego, yy, yy, więc myślę, że więc myślę, że inaczej, kiedyś indziej po prostu będzie lepiej. Nowa seria będzie te, wtedy będziemy mogli, będę mógł zacząć znowu nagrywać serię Minecraft. No może budujemy miasto. I na tym serwerze na dwieście tysięcy, na dwieście tysięcy, już ja myślę o dwuset, na stu, na, na dwieście subskrypcji na tym kanale y, będzie serwer, na którym będziemy wszyscy grać. Na, na dwieście pięćdziesiąt? Nie, przepraszam, na trzysta będzie Discord, na dwieście będzie Discord, na trzysta będzie serwer, a na czterysta y, będą live. Więc to trzeba się trochę postarać, żeby, żeby trochę dostać tych dostać tych rzeczy. Myślę, że dobijemy do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pół tysiąca subskrypcji. Taki mam plan. Więc tam na dole, nie wiem, bo tu mnie nie ma. Nie. U mnie nie ma, ale bym wam pokazał, gdzie dokładnie. Tam na dole na pewno jest, gdzieś tam u was na dole ten przycisk szary, bo tu pewnie macie szary, e, czerwony macie, tu czerwony taki guziczek. Kliknijcie, zmieńcie go na, żeby był szary i tu dzwoneczek, żeby był. Więc e, tak, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Też zachęcam do łapkowania, bo to jedna łapka to, to taka...
Pod tym odcinkiem ma być sto łap, sto trzy, tyle ile subskrypcji, czyli ile mamy subskrypcji na tym kanale? sto trzynaście subskrypcji, więc zachęcam do, do subskrypcji tego kanału, nie do subskrypcji, tylko łapkowania tego, tego filmu. Pod tym filmem ma być sto trzynaście subskrypcji, a jak ktoś dojdzie nowy, czyli będzie sto czternaście, to ma być sto czternaście. Pod każdym filmem, jak będzie więcej osób subskrybujących albo mniej, to tyle ma być łapek w górę, ile jest osób ze subskrypcją. Więc, a ja się z wami teraz żegnam. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się. Cześć!